Cześć, nazywam się Daniel Jaroś, prowadzę wegańską restaurację Avocado i łącznie z moim praktykantem, naszym praktykantem
Mam na imię Adam Pastuszko.
przygotujemy dzisiaj cztery potrawy wigilijne, które będą sto procent wegańskie. Są bardzo proste w przygotowaniu. Będzie to sushi z awokado, suszoną śliwką, z tofu i z papryką. Będzie to zupa wspaniała krem z grzybów leśnych. Do tego będzie bigos wegański i będą paszteciki orkiszowo nadziewane szpinakiem. I życzymy smacznego. Pierwszą, pierwszą zupę, jaką przygotujemy, to będzie zupka z, z grzybów leśnych. Czyli tak, potrzebujemy do przygotowania na pewno grzyby leśne. Tak może nie będę pokazywał. Grzyby leśne, potrzebujemy do tego ziemniaki, potrzebujemy marchewkę, potrzebujemy cebulę, potrzebujemy odrobinę y, czosnku. Y, I tak, y, marchewkę, marchewkę, cebulę y, kroimy w kostkę. Y, to jest kosteczkę, to jest połowę kosteczkę. Zupa będzie na około cztery osoby. Do tego potrzebujemy z pół, yy, z pół cebuli, z jedną marchewkę drobno posiekaną w kostkę. Włączamy gaz. Do garnka wlewamy odrobinę oliwy. Wrzucamy cebulę. To jest, do tej zupy jest mieszanka grzybów. Są borowiki, są koźlaki, są czerwonogłowe.
Nie ma żadnych
Aha, nie ma, dobra. Odrobina soli. Odrobina pieprzu. No to może sobie zostać spokojnie. Możemy dorzucić te grzyby z wodą swoją.
Mhm.
Masz przykrywkę wody? Z pół litra wody i przykrywkę.
Oczywiście, już podaję.
I to musi się wszystko dusić jakieś piętnaście do dwudziestu minut, żeby to wszystko zmiękło. No i będziemy działać dalej. W międzyczasie do naszej zupy podlewa, dolewamy jakieś czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćset, pięćset, pół litra wody, o tak. Cały czas się gotuje. Potrzebujemy jeszcze z pięć do dziesięciu minut, aby grzyby były miękkie i wszystkie warzywa były miękkie. Następnie tą zupę będziemy miksowali. Niech ona sobie tutaj spokojnie tutaj pyrka. Wszystkie składniki w zupie już są y, miękkie. Możemy chwilkę odczekać, aż y, ta zupa przestygnie i możemy ją y, śmiało miksować. Zupy dodajemy jedną łyżeczkę mleka kokosowego.
Mieszamy.
Wszystko całość mieszamy. Dasz mi talerzyk jakiś?
Oczywiście, już podaję.
Talerzyk?
Jeszcze?
I na sam koniec wszystko doprawiamy jeszcze do smaku. Zależy, kto ma jakie preferencje. Ja tam zawsze sól, pieprz, ewentualnie jakieś inne przyprawy. I nasza zupa już jest gotowa. Mm.